Krystianie, wysoko przegrywacie z D B Portem, no ale rywal bardzo ciężki dzisiaj.
No, no nie ukrywajmy, no, są to ludzie, którzy z piłką mają do czynienia na co dzień i grają na dużych boiskach, no i będzie ciężko, a wiadomo, jaka tu jest ekipa. To są ludzie, którzy schodzą z pracy, żeby pograć, to dla totalnej przyjemności.
Właśnie, może du-, znaczy dużej ławki nie macie, no jest was raptem tam sześciu, chyba siedmiu. Na taką drużynę jak, jak dzisiejsi przeciwnicy to może być troszeczkę za mało.
No, no nie ukrywajmy, ławki w ogóle nie ma, ale no, nie pozostaje nic innego jak grać. No, przychodzimy tu dla przyjemności pograć, wiadomo, wynik też jest ważny, ale no, tak jak mówiłem, dla czystej przyjemności pograć w piłkę, no i będziemy się starać, ile my możemy. No.
To wiesz, to wtedy, wtedy będzie łatwiej, nie? To ja, to ja nie mam problemu. To, żeby, żeby było, nie? To ale a to mogę bez tego musi przyjechać, nie? Powiedzieć mniej więcej co chcesz, komponuję.